Dobra, zobaczymy, jaka pogoda nas dzisiaj wita. Prognozy kiepskie. O. O. Ale o 14 ma nie wypadać, więc na razie jest uśmiech na twarzy. O kurde. Ale bajka. Dobra, dzisiaj między innymi jezioro Bohińskie. No i traski tam wokół. Czyli dzisiaj w zasadzie 99% to Słowenia. I tam zahaczymy kawałek o Włochy. Zobaczcie, jaki serwis mamy. Wczoraj Ducati się przewróciło na prawą stronę, na lewą i podnóżek się zgiął, w rezultacie się potem złamał. Jak idą naprawy? Dziurka nawiercona, no.
Ja mówię, co ty taki zadowolony idzie?
A kiedyś byłem niezadowolony?
Ale się zobacz, jak ciepło.
No widzę. Tam się czai zło po tamtej stronie, a po tej jest pięknie, gdzie jedziemy. No. Dobra, remont nóżki zakończony, stopki, dźwigni znaczy się. Dźwigni zmiany biegów. Się zgięła końcówka, ale no na tyle mocno, że potem podczas jazdy się już złamała końcówka. No i tu Marcin zrobił takiego moda. Ach, nawigacja. Takiego moda zrobił, że kurde. Strach się bać. Ważne, że działa. Trinken tanken. Teraz gorąco, ale wyżej będzie chłodniej. Jutro mamy plan na Grossglockner, ale dzisiaj prognozy czy zdjęcia z grupy GS mówią, że wczoraj spadł śnieg i były 2 stopnie, więc no zobaczymy, czy my jutro w ogóle tam pojedziemy. Tylko to na samej górze będzie 2 stopnie, więc ja bym tam generalnie zaryzykował. Dobra, jadę zatankować.
Widzicie, jak się ładnie ostrzegają, jak na starych czasów w Polsce. Dosłownie, kurde, każdy motocyklista. Zobaczcie teraz tego, co pokażę. Dzięki, stary. Widzicie to? Oczywiście można hejtować to jakby ostrzeganie się, tak, przed policją. Natomiast można też wyciągnąć z tego wnioski, jeżeli tutaj ostrzeżesz kogoś, kto zapierdala, no to może nie zabije kogoś na przejściu dla pieszych, więc też to ma jakiś, ma to dobrą stronę. O, zobaczcie, jak stanęli w krzaczorach, ale to też nie jest tak, że oni się muszą być widoczni. O, z laserem stoją i... A są widoczni, tak? No jak się przyjrzysz, to są. No, ja się odwdzięczyłem, proszę bardzo. Także tutaj Słowenia jest podobna trochę do Austrii, jeżeli chodzi o kontrole radarowe. Mniej skrzynek stoi, no prawie wcale, natomiast kontrolują dość gęsto. Podobnie w Austrii. Natomiast we Włoszech, no to tam się naprawdę już trzeba mieć szczęście, żeby policjanta złapać gdzieś na przełęczach, czy na tych dojazdach policjanta z fotoradarem. Dobra, jadę dalej. Znowu jesteśmy na drodze, na której czeka niespodzianka na moich ziomków, <laughs> czyli ten kawałek szutru, a przy okazji krówki i piesek farmerski. O, boi się tego kabelka z prądem. O! I jest! <laughs> I teraz te oczy widzę. Znowu tych moich przyjaciół na motocyklach, którzy pierwszy raz w życiu na szutrze jadą. <laughs> Muszę tylko uważać na opony, nie? Bo mam nówki jeszcze, co tym bardziej by mnie bolało, jakbym sobie tam jakoś mocniej przeciął od kamienia. Tam jakieś drobne mechaniczne uszkodzenia, to nic się nie stanie, natomiast jakby tam ostrzej odwijać do kontroli trakcji, no to wtedy można sobie uszkodzić głębiej oponę, to szkoda by było.
O, i koniec, no także taka tam tylko przejażdżka, także jeżeli mnie teraz, drodzy uczestnicy, oglądacie, to nie marudzić mi, że po szutrach jeździliście. To taki tam odcineczek, kurde, spacerkiem do zrobienia. No, a tak przynajmniej wiecie, jak to jest. Dziękuję. No tu jest tak pięknie, że kurde, zamilknę. Tu jest po prostu cudownie, cudownie, tak w sensie blisko natury. Tutaj zaraz jest taki fajny, o, tutaj jest taki młyn gdzieś tu, o coś. Tak, tu będzie zaraz taki drugi przepust. Baja, naprawdę baja. Tutaj na rower albo pobiegać to marzenie. Co prawda bieganie po asfalcie to słabo, no ale w takich sceneriach to kurde, nawet po tym asfalcie bym się tutaj przemógł. Zdjęcie! Tu jest fajne miejsce do zdjęcia! Nieźle, co? Trochę fajnych winkli nagram, żeby tak nie było, że same proste. I nie trzeba wcale szybko jechać, żeby było przyjemnie. Tylko równo. Płynnie. Przygotować się do zakrętu. Ocenić go, patrzeć daleko i ogień.
Taki zacieśniający się zakręt wyrzuca na zewnątrz, także trzeba się dobrze do niego przygotować. O. Także ja mam tu w pogotowiu cały czas tylny hamulec. Jak mi jest troszeczkę za szybko, to nie zamykam gazu, tylko przymykam hamulec tylny. Wciskam delikatnie. O, teraz jest za szybko, to nie zamykam gazu, tylko hamulec wciśnięty, otwieram gaz, puszczam hamulec. No, gościu, kurde no. Jakbyś był, by cię tu nie było, to jeszcze dwie takie fajne sekwencje. A tu trzeba cię wyprzedzać teraz, o. Jezu. Czemu tak ostro? Już widać na niebie, że pogoda się zmienia, także te prognozy, które mówią, że tam od 14-15 ma zacząć padać, no to pewnie się tak stanie. No, tam już widać lipa. Ale na razie jest ok, więc nie ma co narzekać. Przygotowani na deszcz jesteśmy, więc jak coś, to się po prostu ubieramy w kondomy, jedziemy dalej. I mówię to do wszystkich mięczaków, co płaczą, że deszcz pada. Oczywiście ja też nie lubię jeździć w deszcz, ale no już kurde, bez przesady. Nie jest koniec świata. I zbliżamy się do jeziora Bohińskiego. Tu widać tam w tym dołku jest to jezioro, bo taki jest inny kolor, no to wiadomo, że to się słońce, woda odbija słońce i tam taki widać jakby za mgłą lekko, to tam jest właśnie to jezioro. Fajnie tutaj jest, naprawdę polecam. Do Bled to powiem szczerze, że jak mam jechać na Bled, to wolę, kurde, usiąść na ławce i sobie popatrzeć na góry, bo tam jest komercja, duży ruch, pełno samochodów, turystów. No i stoi jakiś, kurde, badziewny zamek na środku. Nic ciekawego. Oczywiście przesadzam z tym nic ciekawego, bo to nadal jest zajebiste, ale... No ale generalnie tu jest fajniej.
No jest, patrzcie, znalazł się. O kurwa! Że tak powiem. Jakby grad! Zaraz mi nawigacja się przestawi. Bo ona nie lubi gradu. No bo jak ją dotyka monitoru, to się przestawia, to się tak jakbyś klikał rękawicą, nie? Nie, jeszcze Maciej. Policja troszkę nas spowolniła. Spowolnili. Przestało padać, rozpogodziło się. Znaczy padało chwilę tylko było mokro. Nie wiem, z 15 minut padało i to tak dość mocno i... No i cały czas jechaliśmy już w słońcu, ale jeszcze nie wyschło po deszczu, więc teraz tutaj dopiero jest tak fajnie, że jest suchutko jeszcze dodatkowo. I przed momentem mieliśmy taką akcję, no tam przed godzinką, jak padało właśnie. Jechaliśmy stromym zjazdem, no dziurawym dosyć takim, no nic ciekawego i rozpętała się burza z gradem. Nawet przez chwilę taka, że grzmiało i... No i jedziemy, w zasadzie lekko pada jeszcze. No i nagle przed nami na polskich blachach kamper.
Cały czas na wciśniętym hamulcu. 15 na godzinę. Jeszcze za kamperem samochód, także my dojechaliśmy do tego peletonu. Zrobiliśmy ogon za sobą. I tak jechaliśmy. I jedziemy, i jedziemy. Mówię, to normalnie, każdy normalny kierowca tutaj, w tych rejonach, to zjeżdża na pobocze. Takie o, taka wysepka, no to on nawet nie musi się zatrzymywać, tylko po prostu zjeżdża, bo tak wolno jedzie. Przepuści tam te dwa samochody, tam, nie wiem, paru motocyklistów i po sprawie. Myślicie, że Polak przepuścił? <laughs> Gdzie tam środkiem jechał jeszcze specjalnie, żeby nie szło go wyprzedzić. No, oczywiście sobie poradziliśmy. No i potem jeden z kolegów, trzeba było poczekać, bo rozwidlenie, znowu nas ten kamper wyprzedził, znowu za nim jechaliśmy. I nic. Cały czas to samo, nie? Także no niestety taka jest... Nie wiem, czy on nas puścił, czy się zatrzymał tylko i teraz za nami pojedzie, będzie nas kasował. <laughs> Nie, no zjechał nam, kurde. No zobaczcie, widzicie? No na tym polega kultura jazdy, no. Najzwyczajniej w świecie zwykła uprzejmość, nic więcej. Ale to dla wielu jest po prostu nieosiągalne, no. Szczególnie niestety dla Polaków. I cały czas ten widok monumentalny przed nami. Zostało nam jeszcze 60 km, także raz, raz i basenik.